W końcu bądźcie mocni w Panu, siłą Jego potęgi. Obleczcie pełną zbroję Bożą, byście mogli ostać się wobec podstępnych zakusów diabła. Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom świata tych ciemności, przeciw pierwiastkom duchowym zła na wyżynach niebieskich. Dlatego weźcie na siebie pełną zbroję Bożą, abyście w dzień zły zdołali się przeciwstawić i ostać, zwalczywszy wszystko. Stańcie więc do walki, przepasawszy biodra wasze prawdą i oblókłszy pancerz, którym jest sprawiedliwość, a obuwszy nogi w gotowość głoszenia dobrej nowiny o pokoju. W każdym położeniu bierzcie wiarę jako tarczę, dzięki której zdołacie zgasić wszystkie rozżarzone pociski złego. Weźcie też hełm zbawienia i miecz ducha, to jest Słowo Boże wśród wszelakiej modlitwy i błagania. Przy każdej sposobności módlcie się w duchu. Nad tym właśnie czuwajcie z całą usilnością i prostocie za wszystkich świętych i za mnie, aby dane mi było słowo, gdy usta moje otworzę dla jawnego i swobodnego głoszenia tajemnicy Ewangelii, dla której sprawuję poselstwo jako więzień, ażebym jawnie ją wypowiedział tak, jak winienem. Na koniec listu do Efezjan apostoł wzywa nas do walki duchowej. Ale w tej walce nie możemy liczyć na własne siły, bo przeciwnik jest o wiele, wiele silniejszy. Walka z mocami zła wymaga środków nadprzyrodzonych. Wymaga wręcz tej broni, którą walczy z przeciwnikami zbawienia sam Bóg. Autor robi tutaj aluzję do uzbrojenia Bożego, o którym mowa jest w Starym Testamencie, szczególnie u proroka Izajasza, gdzie Bóg występuje do walki za swój lud przyobleczony w zbroję właśnie Bożą. Ta walka duchowa jest prowadzona z poziomu jednak już zwycięzców, bo wcześniej słyszeliśmy w tym liście, że wraz z Chrystusem ożywieni, podźwignięci, zostaliśmy posadzeni na wyżynach niebieskich. Czyli my toczymy walkę z mocami zła z pozycji Wyżyn niebieskich, z góry. Choć moce zła usiłują do nas się dobrać, no bo przez ciało jesteśmy jeszcze niejako zanurzeni w tej doczesności. Zatem jak ostać się? Jak nie dać się złemu duchowi? Apostoł mówi w tym liście już wcześniej, że dni są złe, czyli żyjemy w czasach jeszcze niefinalnych. To nie są jeszcze te dobre dni na końcu po sądzie, ale żyjemy jeszcze w czasie walki. Więc te złe dni to przede wszystkim jeszcze czas walki. Wróg to nie człowiek, więc my nie walczymy przeciwko człowiekowi. Ciało i krew to metonimia, zastępnik, inny sposób mówienia o człowieku. Nieraz się ludzie zacietrzewiają i walczą przeciwko innym. A tymczasem musimy pamiętać, że zasadnicza walka, walka również o człowieka, rozgrywa się przeciwko mocom ciemności. Więc Paweł chce nam powiedzieć, nie walczcie z ludźmi, nie walczymy z ludźmi. Musimy świadomi być, że ta walka ma ten wymiar głębszy, niewidzialny i trzeba go umieć rozpoznać. Żeby tę walkę przeżyć zwycięsko, apostoł powie, że mamy przyodziać panopilia, a więc pełną zbroję Bożą. Pan wszystek, panoplia, pełną zbroję. Jeżeli żołnierz nie założy całego rynsztunku na siebie, całej zbroi, diabeł może wykorzystać tę piętę achillesową, przysłowiową, czyli to miejsce nieuzbrojone. I on, gdy atakuje, to pamiętamy, okrąża człowieka po tysiąckroć, badając jego właśnie słabe i mocne strony. I diabeł nie jest głupi. Jak chce zaatakować, to wynajdzie ten twój najsłabszy punkt i uderzy w ciebie wtedy, kiedy jesteś najsłabszy, aby ciebie od razu jak najbardziej powalić i pognębić. Żeby podjąć tą walkę, zatem musimy do tej walki być przygotowani. Czy ty jesteś przyobleczony do tej walki w pełną zbroję Bożą? Trzeba mieć w ręku także oręż zaczepny i obronny.
Czy masz to, czym się bronisz i masz w ręku to, czym walczysz? Paweł wyjaśnia cel strategiczny, abyście mogli ostać się. A więc my nie wyganiamy diabła, ani nie depczemy potęg diabelskich własnymi siłami, tylko mamy się ostać wobec różnych pokus złego, ale to Bóg walczy. Chrystus za nas umarł. A naszym celem jest ochronienie, obrona, zachowanie tego, co Chrystus już dla nas zdobył. On nas już wziął na wyżyny niebieskie. Zatem nie możemy się diabłu dać zwieść i ściągnąć z tych wyżyn do poziomu życia bez Boga. Stąd trzeba właśnie czujności, trzeba walki. Do tego jednak potrzebujemy boskiej mocy. Ile razy myślisz, że musisz sam sobie poradzić własnymi siłami, że ty dasz radę? To już jesteś przegrany, bo przeciwnik jest niestety o wiele silniejszy. Te moce zła są nazywane takimi wielkimi terminami. Zwierzchności, władze, rządcy świata, ciemności. Oczywiście trzeba powiedzieć, że idea walki duchowej jest sprzeczna ze świecką wizją świata. Widzimy, jak różne potęgi polityczne zmagają się ze sobą. Ludzie myślą, że wszystko rozgrywa się na tej płaszczyźnie, że trzeba mieć wpływy tutaj, władzę, środki, broń, wojsko. Doświadczenie zła prowadzi wielu ludzi do przypuszczenia, że coś jest nie tak z tym światem, że działa jednak w nim zło, które jest czymś więcej niż tylko sumą ludzkiej nieprawości. My nie możemy zaprzeczyć istnieniu zła duchowego. Wtedy byśmy już byli na pozycji przegranej. Apostoł daje nam obraz zbroi duchowej, tej zbroi Bożej, którą powinniśmy przyodziać. I to jest jakby swoistego rodzaju punkt do rachunku sumienia, czy my wszystkie te elementy tego ekwipunku żołnierza mamy. Nawiązuję troszkę tutaj do obrazu rzymskiego żołnierza. W co powinieneś się wyposażyć? Jakie potrzebne są ci cnoty? Jakie elementy? Zbroja Boża. Mesjasz według Izajasza 11 ma być wyposażony w dary duchowe i ma być przyobleczony w boskie przymioty sprawiedliwości i wierności. Sprawiedliwość będzie mu pasem na biodrach, a wierność, prawda, przepasaniem lędźwi. Więc Mesjasz sam przyodziewa się w pewne elementy wojownika. W Izajaszu 59 mamy ukazany obraz Boga jako wojownika walczącego o swój lud. Przyodział sprawiedliwość jak pancerz i hełm zbawienia włożył na swą głowę. Przyoblókł się w odzienie pomsty, jakby w suknię, jakby płaszczem okrył się zazdrosną miłość. Zatem Paweł ma na uwadze tamte zapowiedzi, ale też obraz, wyposażenie rzymskiego żołnierza. Przyobleczenie się w zbroję oznacza nabycie cnót, które są darem Boga, i podjęcie działań, które upodabniają chrześcijanina do Chrystusa, a przez to czynią go uczestnikiem boskiej mocy. Dlatego zbroja jest Boża, nieludzka. Cel jasny: przeciwstawić się atakom diabła i ostać się. Zły dzień to każda okazja, w której diabeł przychodzi kusić i wypróbować chrześcijanina. Paweł powie: stójcie mocno, ostać się, przetrwać próby. Pierwsze trzy elementy zbroi osłaniają części ciała od piersi w dół, od piersi w górę i stopy. Paweł więc wzywa, żeby mieli oni biodra przepasane prawdą. To aluzja do skórzanego pasa żołnierza, który to pas chronić ma brzuch i biodra. To słownictwo przypomina nam Izajasza 11 o przyodzianiu Mesjasza. Jego biodra mają być przepasane sprawiedliwością i boki prawdą. Prawda oznacza też tutaj stałość i wierność. Wierność również Bogu, Bożemu Przymierzu. W Biblii zatem chodzi tutaj o wierność i prawdę. Szata, jakaś tunika nakładana przez żołnierza nie może być nieprzepasana, bo jako taka rozwiana łatwo staje się tym, co przeszkadza, o co można zaczepić, co przeciwnik może pochwycić. Dlatego trzeba tunikę przepasać, aby człowiek był sprawniejszy w działaniu. Można by odwrotnie powiedzieć, że wszelki brak sprawiedliwości i prawdy, wszelkie kłamstwo w życiu, wszelka niewierność to jakby taka szata fruwająca, która staje się niestety niebezpieczna w walce.
Następnie trzeba przyodziać sprawiedliwość jako pancerz. Żołnierz rzymski był obleczony kawałkiem metalowej zbroi, która chroniła serce i płuca przed uderzeniami strzał, włóczni, noży, mieczy. Więc Pan Bóg u Izajasza 59 jest przyobleczony w taki pancerz sprawiedliwości, gdy przybywa sądzić nieprawość i zbawiać tych, którzy odwracają się od zła. Sprawiedliwość w tym wypadku to też synonim zbawienia, wola zbawcza Boga. Więc Bóg przychodzi zbawiać, zaprowadza sprawiedliwość, czyli przynosi zbawienie. Chrześcijanie mają się przyodziać w sprawiedliwość, by, metaforycznie mówiąc, chronić swoje piersi od ugodzenia przez diabła. Mają zatem postępować sprawiedliwie, słusznie, czyli zgodnie z Bożymi przykazaniami, bo inaczej byliby jak nadzy, gdzie diabeł może ugodzić ich prosto w serce. Jeśli żyjesz w grzechu, to jesteś odsłonięty. Trzeba więc przyoblec się w sprawiedliwość i świętość. Do tego trzeba przyoblec jeszcze nogi w gotowość głoszenia Ewangelii pokoju. Żołnierze rzymscy czasem nosili wojskowe sandały, czasem półbuty, nie tyle dla ochrony przed ciosami, ale jako wyposażenie na długie podróże i do ochrony przed oczywiście różnym terenem, by czasem nie urazić nogi w trakcie walki i nie rozproszyć się przez to. Paweł robi aluzję jednak też do Izajasza 52:7, o jak są pełne wdzięku na górach nogi zwiastuna radosnej nowiny, który ogłasza pokój, zwiastuje szczęście, który obwieszcza zbawienie, który mówi do Syjonu, Twój Bóg zaczął królować. Mesjasz przychodzi też, by ogłosić dobrą nowinę pokoju. Zatem chrześcijanie są wezwani, by właśnie obuli nogi w tę gotowość. Gotowość głoszenia dobrej nowiny, gotowość ewangelizowania wszędzie. My zwyciężamy nie przez to, że chowamy się, ukrywamy się w kościele, ale zwyciężamy w tym świecie, gdy odważnie idziemy z mocą Ewangelii. To Ewangelia głoszona odnosi zwycięstwo. Dlatego dla chrześcijanina ważny jest ten oręż nie tylko obronny, tarcza, ale zaczepny, miecz ducha, Słowo Boże głoszone, rozgłaszane. Gdy rozgłaszamy Słowo, to zwyciężamy diabła i on ustępuje. Element obronny w każdej sytuacji bierzcie wiarę jako tarczę, aby zagasić rozżarzone pociski złego. Żołnierze rzymscy nosili wielkie tarcze, około 1,20 m wysokie, 80 cm szerokie.
by chroniły całe ciało przed strzałami i włóczniami. Wykonane były z drewna, ale pokryte grubą skórą i tą moczono w wodzie, aby gdy wbije się w tarczę strzała zapalona, żeby ta woda gasiła. Bóg jest też w Biblii przedstawiany często jako tarcza ludu. Tarczą jest nazwana też Boża wierność. Wiara a wierność to bardzo bliskie pojęcia w języku hebrajskim, od tego samego rdzenia. A więc to, co może najbardziej nas ochronić, obronić jako oręż właśnie defensywny, to nasza wiara w Boga, wierność, wytrwałość, pewność, przekonanie, że przez wiarę mamy udział w mocy Bożej i pewność w zwycięstwo. I diabeł będzie próbował podważyć ci twoją wiarę, żebyś ty zwątpił, żebyś miał wątpliwości, żebyś się wystraszył. A ty silną wiarą masz te płonące strzały diabelskie zagasić i trwać nieugięcie w pewności wiary, nie ulegać lękowi. Również trzeba głowę chronić, założyć hełm, hełm zbawienia. Rzymski żołnierz nosił hełm z brązu, by chronić jego głowę przed ciosami. U Izajasza 59 znowu Bóg Jahwe nosi zbawienie jako hełm na swej głowie. Dlatego takie połączenie hełm zbawienia. Ale ten hełm nie jest dla ochrony, lecz dla objawienia tożsamości Boga. Czyli ten hełm świadczy, że Bóg jest Bogiem zbawienia. On przynosi zbawienie. Przyjmijcie hełm zbawienia. Chodzi o złożenie nadziei w Bogu, który może zbawić. Czy tak jak w pierwszym do Tesaloniczan, chodzi o to, żeby mieć silną nadzieję na zbawienie. To tak jak z żołnierzami, jak nie wierzy, że zwycięży, to na pewno polegnie. Więc hurra, zwyciężymy. Im silniejsza nadzieja w zwycięstwo, pewność zbawienia, tym walka na pewno pewniejsza, że wygramy. Żołnierze też rzymscy nosili krótki miecz do walki wręcz. Paweł mówi, bierzcie ten miecz ducha, to jest Słowo Boże. Mamy walczyć nie swoim słowem, ale Słowem Bożym i to przyswajanym na modlitwie, więc ty musisz być pełny Ewangelii, pełny Słowa Bożego. Ciągłe czytanie, medytowanie, studiowanie Słowa Bożego wyposaża cię w miecz ducha.
Żebyś na każdą okazję, na każde pokusy diabelskie miał odpowiedź z Pisma, miał Słowo Boże, tak jak Jezus walczy na pustyni z diabłem, gdy diabeł tak, to Pan Jezus cytat z Pisma. To są te różne elementy, warto do tego tekstu wracać, żeby się pytać, czy ja rzeczywiście na co dzień jestem w pełni gotowy do walki duchowej. I Paweł pisze o tej walce w związku też z ewangelizacją, bo sam mówi, żeby oni się za niego cały czas modlili, po to, żeby dane mu było słowo, czyli też ten miecz ducha, żeby wiedział, jak wypowiedzieć Ewangelię w konkretnej sytuacji. Zatem każdy chrześcijanin jest wezwany, by być jak żołnierz Chrystusa, który nie tylko zakuje się w pancerz i czuje się bezpieczny, że nikt go nie zaatakuje, ale który też bierze do ręki oręż zaczepny, ofensywny i rusza do boju, głosząc Ewangelię, a bierze ten miecz na modlitwie, w czasie lektury Pisma Świętego napełnia się tym, co pochodzi od Boga. I wtedy zwycięży. Do przyodziania pełnej zbroi Bożej mamy zatem formować się przez nasz wzrost duchowy, przez osiąganie szczytów świętości, na medytacji, na kolanach z Pismem Świętym, w pracy nad sobą i tak dalej. Zatem stawiamy sobie przed oczy ten obraz żołnierza, bo wyruszamy w teren niebezpieczny. Wyruszamy jeszcze do walki. Będą dni złe i ty masz się po prostu ostać, nie utracić tego, co ci dał Chrystus.